Cześć, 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 witam, witam. A tutaj jest Titanic wykonany z bursztynu. Piękny Titanic bursztynowy. No i oprócz Titanicu to są mnóstwo różnych innych ozdób. Zegary bursztynowe na przykład, szachy bursztynowe. Tutaj jest właśnie samochód z bursztynu i szachy i różne inne ozdoby. Wszystko wykonane z bursztynu. Także takie fajne atrakcje. I tam jest też i żuraw wykonany z bursztynu, wiatraki. A najfajniejszy Titanic. Bursztynowy Titanic. Pozdrawiam, pozdrawiam.